Cześć, tutaj Przemek i bardzo miło mi, że do mnie zaglądasz. Dziś chciałbym pokazać Ci, jak być skuteczniejszym w tym, co robisz, na bazie frameworku, schematu wyznaczania celów krótko- i długoterminowych, takich naszych życiowych i zawodowych. To wszystko jest żywcem zaczerpnięte z warsztatu przeprowadzonego przez Jima Rohna, to jest amerykański przedsiębiorca. I ten warsztat został mi bardzo mocno polecony przez mojego mentora z Berlina, Konstanty. Serdeczne pozdrowienia. I dzisiaj chciałbym Wam po prostu wyciągnąć z tego warsztatu to gęste, to co zrobić po kolei, żeby swoje cele poukładać. Na starcie powiem, że mi bardzo dużo to ćwiczenie dało i między innymi dlatego właśnie ten projekt dla Was prowadzę. Zapraszam. Oryginał tego warsztatu jest dostępny na YouTubie, ja go Wam oczywiście w opisie podlinkuję. Jeśli ktoś chce skorzystać z tamtego wideo, śmiało, bardzo proszę. Ja tutaj postaram się dla Was to po prostu skondensować, tak żebyśmy przez te kolejne etapy sprawnie przeszli. Jeżeli czujecie, że potrzebujecie więcej czasu, zastopujcie ten materiał, puśćcie dalej, kiedy jesteście gotowi, kiedy wypisaliście to, o czym będę Wam opowiadał. Przygotujcie na start kilka kartek A cztery, długopis, bo będziemy sobie sporo rzeczy pisać. Pierwszy punkt, chciałbym, żebyś wypisał pięć takich topowych rzeczy, które do tej pory osiągnąłeś w życiu, z których jesteś dumny. I to mogą być rzeczy duże, to mogą być rzeczy małe, to nie ma znaczenia. Nie chodzi o to, z czego twoi koledzy są dumni, że zrobiłeś, z czego twoi rodzice są dumni, że zrobiłeś, z czego ty jesteś dumny. Co do tej pory zrobiłeś takiego w życiu, że tak wewnętrznie bardzo mocno napawa cię dumą? Nawet jeżeli w pierwszym momencie masz problem ze zidentyfikowaniem tego, daj sobie chwilę, zastanów się nad tym głębiej. To nie musi być zdobycie K dwa, to nie musi być podróż do Ameryki Łacińskiej. Każdy człowiek jest inny i każdy przeżywa to na swój sposób. To może być coś bardzo małego. To może być jakaś sytuacja, w której naprawdę komuś pomogłeś, poświęciłeś swój czas, żeby zmienić czyjeś życie.
Zastanów się tak na spokojnie, z czego do tej pory w swoim życiu jesteś najbardziej zadowolony, z czego jesteś dumny. I teraz dalej. Chciałbym, żebyś wypisał, żebyś wypisała na kartce maksymalnie dużo rzeczy, które chciałbyś osiągnąć w ciągu najbliższych dziesięciu lat. I to mogą być rzeczy od bardzo materialnych, namacalnych, małych, nowy telefon, komputer. Hmm, interesuje mnie konkretnie ten samochód, może jakiś sportowy samochód albo terenowy, nowy, może bez kredytu. To może być mieszkanie, to może być dom. Co chciałbym mieć w ciągu najbliższych dziesięciu lat? Co chciałbym zobaczyć w moim życiu? Może chciałbym mieć jacht? Może chciałbym mieć letnią rezydencję na Sycylii? Co ja chciałbym mieć w ciągu najbliższych dziesięciu lat? Może chciałbym pojechać w podróż dookoła świata. Może w jakieś konkretne miejsce, o którym zawsze marzyłem. Może te wartości są niematerialne. Może zawsze chciałem mieć psa, a jakoś się nie zbierało. A może chciałbym założyć rodzinę. Może chciałbym mieć męża, żonę. Może chciałbym znaleźć przyjaciela, bo jakoś tak do tej pory się nie składało. Albo zacząć kurs tańca, o którym zawsze marzyłem i też nie było okazji. Może chciałbym mieć więcej czasu dla siebie. Zastanów się nad tym, wypisz wszystko, co przychodzi ci do głowy. To może być czterdzieści rzeczy, to może być sześćdziesiąt rzeczy, to mogą być małe rzeczy, to mogą być duże rzeczy. Wszystko, co przychodzi ci do głowy, co chciałbyś mieć, co chciałbyś osiągnąć na najbliższe dziesięć lat. I druga część tego ćwiczenia to chciałbym, żebyś przy każdej z tych rzeczy napisał cyfrę od jeden do dziesięciu. I cyfra jeden oznacza, że uważasz, że to jest coś, co mógłbyś zrealizować, dostać, wypracować w ciągu najbliższego roku. pięć to w ciągu pięciu lat, dziesięć w ciągu dziesięciu. Przy każdej jednej z tych rzeczy. Okej, uważam, że potrzebuję dwóch lat, żeby mieć to, ośmiu lat, żeby wypracować tamto. Przy każdej jednej rzeczy cyfrę od jeden do dziesięciu. Jeśli potrzebujesz więcej czasu, zapauzuj ten materiał, I puść go z powrotem, kiedy już przyporządkujesz taką cyfrę do każdej jednej pozycji. I teraz chciałbym, żebyś te cele uporządkował w kolejności od jeden do dziesięciu. Tak grupami, czyli to może być przepisanie na nową kartkę, czyli numer jeden. Wszystko, co ma numer jeden. To, co uważam, że mogę osiągnąć w roku najbliższym. No to te wszystkie rzeczy, które się tutaj z tą cyfrą znalazły. Dwa, trzy i tak do dziesięciu. Na samym dole, żeby znalazła się grupa rzeczy z numerem dziesięć. I jak już to zrobisz, to chciałbym, żebyś spojrzał na tą kartkę i poszukał tutaj swego rodzaju trendów. Czy widzisz tutaj jakąś zależność, że na przykład większość Twoich celów ma numer jeden albo większość ma numer dziesięć? To bardzo dużo Ci powie o Tobie i o tym, jak myślisz o swojej przyszłości, jak wyznaczasz cele. Bo jeśli dla przykładu masz bardzo dużo celów z numerem jeden, dwa, trzy, a bardzo mało z większymi, to znaczy, że może nie myślisz wystarczająco perspektywicznie. Może twoje cele są bardzo przyziemne, bo myślisz tylko o tym, co możesz w krótkim czasie zrealizować i to są te twoje marzenia. To jest okej, ale może też warto popatrzeć szerzej. Może warto pomyśleć o rzeczach większych, które gdzieś tam na horyzoncie się czają i które może osiągniesz za osiem czy dziesięć lat. Jeśli masz same dziesiątki, same dziewiątki, to może też warto realnie spojrzeć na swoje cele i zastanowić się, fajnie, że mierzę tak daleko i tak wysoko, no ale tak de facto, no to wszystko, co chciałbym w życiu mieć, no to wymaga dziesięciu lat pracy, żeby dojść do tego miejsca. Więc może też warto spojrzeć na coś, co jest bliżej, co też mogłoby dać mi satysfakcję, zadowolenie, co też mogłoby być moim celem i realizacja tego celu może zajęłaby rok, dwa czy trzy, a niekoniecznie dziesięć. Ta lista to jest coś płynnego, coś, co będzie cię uzupełniać. Takie ćwiczenie w ogóle warto sobie zrobić co roku, warto do tego wrócić, warto tutaj więcej rzeczy dopisać. Przede wszystkim jeśli zrealizujesz dane cele, jeśli wykreślisz z tej listy te kilka rzeczy z tego najbliższego roku, bo udało ci się je zrealizować, pamiętaj o tym, żeby to celebrować. Celebracja jest niezwykle ważna, to jest wielkie wydarzenie w twoim życiu. Zrealizowałeś swój cel. Trzeba to świętować, trzeba o tym pamiętać. Jeżeli wykreślasz kolejne rzeczy z tej listy, tam muszą pojawić się kolejne. To jest okej, tam cały czas może być pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, trzydzieści, ile potrzebujesz, ile tych celów rzeczywiście masz. Bardzo ważne jest, żeby wyjąć to wszystko ze swojej głowy i zapisać to na kartce, na zwykłej kartce papieru.
Bo inaczej cały czas będziesz mieć takie poczucie jakiegoś niezadowolenia, tego, że Boże, tak dużo w życiu chcę, a to się nie dzieje. A cały ten warsztat miał na celu pokazać Tobie, że rzeczy się dzieją, rzeczy się będą działy. Tylko nie, nie wszystko zrealizujesz w rok, że do niektórych rzeczy potrzeba ośmiu, dziesięciu lat. I miej to na tej liście, zerkaj na to. Pamiętaj o tym, że potrzeba czasu, żeby zrealizować te wielkie marzenia i te największe cele. I teraz wróćmy do tej naszej listy i spójrzmy na grupę celów z cyfrą jeden. I chciałbym, żebyś spojrzał na, na tę grupę i wybrał z niej trzy, cztery cele, które są dla ciebie najważniejsze. Jeżeli masz tam mniej, to po prostu zostaw tyle, ile masz. Jeżeli masz więcej, to bezlitośnie wykreśl, zostaw trzy, cztery cele na najbliższy rok. To będzie to, z czym będziesz w najbliższej przyszłości pracować. I teraz chciałbym, żebyś spojrzał na te trzy, cztery cele i obok nich napisał, dlaczego są dla ciebie ważne. Jim Rohn w trakcie tego warsztatu mówi, że jeżeli dlaczego staje się silniejsze, jak staje się łatwiejsze. Proste zdanie, ale bardzo ważne i pokazuje, że cel jest ważniejszy niż przedmiot. Jeżeli dana rzecz, dany przedmiot, dana umiejętność staje się twoim celem, ty masz taką jakby obsesję na jego punkcie, wypracujesz to w sobie, to zdecydowanie łatwiej będzie to osiągnąć, będzie to zdobyć. Ważna uwaga, która też w trakcie warsztatu pada, że nie wszystkie cele powinny być materialne. To jest ważne i to jest okej, że chcesz mieć nowy samochód, że chcesz mieszkać w takim czy takim mieszkaniu, czy domu, no po to pracujesz. Ale jeżeli na swojej liście celów napiszesz też rzeczy dotyczące twojego osobistego rozwoju, to znaczy chcę się nauczyć nowego języka, chcę być bardziej odważny, bardziej bezpośredni. To są rzeczy, które z kolei w pośredni sposób będą cię przybliżać do realizacji tych innych celów. I też ważna uwaga od Jima w trakcie warsztatu, że jeżeli te cele dotyczące twojego rozwoju są spójne z tym, czego akurat rynek potrzebuje, to to jest zdecydowanie kierunek, w którym powinieneś podążać.
Jeżeli na przykładzie języka zawsze chciałeś nauczyć się niemieckiego, a okazuje się, że w tym czasie i wiesz, że w najbliższym czasie i wszędzie się o tym mówi, niemiecki jest niezwykle ważną umiejętnością, to zacznij uczyć się niemieckiego. Nawet jeżeli tak samo chcesz się teraz uczyć francuskiego, niemiecki przyniesie Ci dużo więcej. W trakcie wybierania tych swoich celów, takich osobistych, dotyczących Twojego rozwoju, warto patrzeć na to, co akurat teraz, co w najbliższych latach będzie potrzebował rynek. Bo takie pragmatyczne podejście, jeszcze raz podkreślę, jeżeli jest spójne z Twoimi własnymi wartościami, z tym, czego teraz chciałbyś się uczyć, to na pewno się opłaci. I w ten sposób Jim zamyka ten warsztat. Jeszcze raz powiem, że to było streszczenie tego, co się na tym warsztacie dzieje, to było wyciągnięcie tego gęstego, tego schematu działania dookoła wyznaczania i realizacji celów. Natomiast ja bardzo polecam obejrzeć oryginał, tam pada dużo anegdot, dużo historii z życia prywatnego, biznesowego Jima. Warsztat jest na pewno ciekawy. Jeżeli podobały Ci się te treści, to zasubskrybuj ten kanał i zapraszam Cię do wracania do kolejnych materiałów. Obiecuję, że będą równie albo jeszcze bardziej ciekawe. Dziękuję Ci, że dzisiaj byłeś ze mną i do zobaczenia. Hej!